Przed nami kolejny, czwarty już mecz fazy grupowej. Kibice tłumnie przyszli na to spotkanie.
Tak, bo zapowiada się dobre widowisko. W poprzednich kolejkach obie jedenastki pokazały się z dobrej strony, nawet jeśli nie zawsze wracały do domu z tarczą.
Milner! No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Liverpool wznowi od wrzutu z autu. Alberto Moreno. Roberto Firmino. Dobra pozycja do oddania strzału. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Spodziewam się, że mecz będzie się toczyć pod dyktando Liverpoolu.
Jeśli nie zlekceważą rywala, to powinni wygrać.
Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Origi. Wijnaldum. Philippe Coutinho. Blisko pole karne. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Origi. I przejmuje piłkę bez faulu. Mamy aut i zacznie Liverpool. Origi. Wijnaldum. No świetnie. Wijnaldum! Piękna interwencja. Liverpool za chwilę wznowią z autu. Mogą nawet wrzucić piłkę w pole karne rywali. Jest blisko. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Lovren! Aj, bardzo niecelnie teraz. Blisko pole karne, może strzelać. Philippe Coutinho. Świetne, prostopadłe podanie. No, dobra interwencja obrońcy. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Origi.
Nie wyszło to podanie bramkarzowi. Rywale będą mieli wrzut z autu. Aut wykonany, natychmiast wznowili grę. Teraz Park. Robi się niebezpiecznie. Akcja Liverpoolu wciąż rozwojowa. Sędzia stosuje przywilej korzyści. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Liverpool wznowi od wrzutu z autu. Roberto Firmino. Dobre podanie na wolne pole. Będzie rzut karny dla Liverpoolu. Tak, jest żółta kartka za tę nieładną interwencję.
Jeśli chce dokończyć ten mecz, musi bardziej uważać.
I jest, jest bramka! Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z jedenastego metra to strzelający ma zawsze przewagę.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera.
Goal for Liverpool, number ten, Coutinho.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Ryzykownie, ale udanie. Liverpool teraz atakuje. No, strzela! I mamy teraz rzut rożny dla The Reds. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. Tak, faul był ewidentny i żółta kartka.
Zawodnik nawet nie protestuje.
Henderson. Uwaga, Liverpool przesuwa się z piłką do przodu.
Philippe Coutinho.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of a time.
Alberto Moreno. Origi! Gol! Rewelacyjnie to zrobili! Kibice szaleją! Zdobyli gola i to nie powinno dziwić. Są dzisiaj wyraźnie lepsi. Zasypywali rywala gradem strzałów. Piłka musiała w końcu trafić do siatki.
Ich przewagę widać na całym boisku. Mają w sobie jakąś siłę, kontrolują przebieg spotkania.
Koniec. Marny występ tego zawodnika. Nie błysnął dzisiaj.
Wydaje się, że miał wyjątkowo zły dzień. Miejmy nadzieję, że do kolejnego spotkania zdąży się otrząsnąć.
No, może być groźnie. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Wymieniają piłkę między sobą. Philippe Coutinho. Liverpool przystępuje do natarcia. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Piłka przekroczyła linię końcową i będziemy mieli aut bramkowy. Henderson. Henderson. No, kto przejmie tę piłkę? Alberto Moreno. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
Grając piłką zmuszają rywala do biegania. Uderzenie w stronę bramki. Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Próbował, ale nie udało się. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobra piłka teraz do kolegi. Udanie przerwali tę akcję.
Partnerzy z drużyny podążają. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki. Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę. Świetna, skuteczna interwencja.
Bramkarz był dobrze ustawiony, wiedział, gdzie jest mur, znakomicie obronił.
No, udało się przejąć. Blisko pole karne, może strzelać. Dobrze uderzył głową. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców. Wynik dwa do jednego jeszcze o niczym nie przesądza. Do końca meczu pozostaje jeszcze dwadzieścia minut. Dobra pozycja do oddania strzału. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Jest okazja do strzału. Świetnie, brawa dla bramkarza. Uderzenie. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Kapitalny, trudny do obrony strzał w górny róg i mamy naprawdę ładną bramkę. Zasłużone brawa. Co znaczy uderzenie z pierwszej piłki?
Ale podkreślmy też znakomitą asystę.
For Liverpool. Coming off the pitch, number eighteen, Alberto Moreno, and number ten, Coutinho, to be replaced by number forty-five, Mario Balotelli, and number forty-two, Joel Matip.
Park teraz. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Goal for Liverpool, number seven, James Milner.
No, z tego miejsca można strzelać. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Henderson. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki.
Uuu, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Prawie udało mu się urwać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
Coraz bliżej bramki przeciwnika Liverpool. No, kto przejmie tę piłkę? Roberto Firmino.
Anfield, please give a round of applause for today's man of the match, number ten, Coutinho.
Po tym zagraniu gracza Liverpoolu przeciwnik wykona rzut wolny. Balotelli. Dobrze, wbiega na wolne pole.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Origi. Milner. Uwaga, Liverpool przesuwa się z piłką do przodu. Wspaniale. Balotelli. Tak, tak, mamy bramkę. Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa. To się nazywa dobra zmiana. Ledwie wszedł na murawę, a już posłał piłkę do bramki.
No i mamy jeszcze mocny akcent na zakończenie. Nie dali dziś żadnych szans rywalom, dobitnie to podkreślają na koniec.
Jeszcze jedna bramka. Kiedy skończy się ta kanonada?
No niestety dla kibiców, ale też na szczęście dla przegrywających.
Mario Balotelli.
Koniec meczu zwycięskiego dla Liverpoolu. Muszę...
I'ma be your love.